Dobrze. Jak wiecie, dzisiaj chciałam coś powiedzieć na temat nowego środka odchudzającego, który pojawił się niedawno na rynku. Pewnie jak wszystkie, tak jak ja, wy wszystkie też kiedyś się odchudzałyście. I jeszcze najlepiej by się chciało, no oczywiście schudnąć bez żadnego wysiłku po zimie, żeby się wbić w końcu w nasze stare bikini czy w kostium kąpielowy. Na rynku było już wiele różnych suplementów, które obiecują cuda, ale raczej one nie działają. W przeszłości był również lek Benfluorex, sprzedawany, to francuski lek, sprzedawany był on na odchudzanie, jako lek na odchudzanie od połowy lat 70., ale od 2009 roku został wycofany ze względu na działania uboczne. Okazało się, że przez ten lek mogły wystąpić choroby zastawki serca. Dlatego niestety ryzyko przewyższało tutaj korzyści. Ale teraz na rynku pojawił się nowy środek. Nazywa się on Ozempic i jego aktywnym składnikiem jest semaglutyd. Może znacie już ten środek, ponieważ stał się on bardzo popularny dzięki Elonowi Muskowi. Miliarder, przedsiębiorca znany oczywiście z Tesli, z PayPala, no i przede wszystkim też ze swoich słynnych wypowiedzi na Twitterze. Sam niedawno stracił prawie 15 kilogramów i na pytanie, jak to się stało, czy ma jakąś może tajemniczą formułę na schudnięcie, przyznał, że stosował lek z semaglutydem. W kwietniu 2022 roku Musk poinformował o tym właśnie na swoim portalu, na swoim profilu w Twitterze. Powiedział, że ten lek jest skuteczny w kontrolowaniu apetytu i ma niewiele skutków ubocznych. Po tej wypowiedzi pełno było różnych ogłoszeń na Facebooku, na różnych forach internetowych. Można było kupić ten lek, oczywiście nielegalnie. Wielu użytkowników zachwalało, jaki to nie jest wspaniały lek i jak nie można od niego schudnąć.
A na TikToku hashtag Ozempic, czyli handlowa nazwa tego leku, ma już ponad 433 miliony wyświetleń. No i w sumie fajnie, jest taki lek i to może nie musi być problem, ale ten lek został dopuszczony do obrotu jako lek dla cukrzyków, pacjentów z cukrzycą typu 2. Przede wszystkim dla tych pacjentów, którzy nie mogą kontrolować swojej choroby przez odpowiednią dietę i wysiłek. Dzięki semaglutydowi zmniejsza się łaknienie, zwiększa uczucie sytości i również redukuje się poczucie głodu. Czyli przez to tak po prostu mniej jemy, żołądek później się opróżnia, zmniejsza się stężenie cukru we krwi i również nie mamy takiej ochoty na wysokotłuszczowe pokarmy typu frytki czy burgery. Co to jest właściwie semaglutyd? Semaglutyd jest właściwie czymś, co też jest analogiem czegoś, co występuje w naszym ludzkim organizmie i nazywa się GLP-1, glukagonopodobny peptyd 1, który występuje w przekładzie pokarmowym i który aktywuje hormon inkretynowy. Ozempic jest w sumie dosyć łatwy w stosowaniu. Ma on formę wstrzykiwacza. Co raz w tygodniu robimy sobie zastrzyki, czyli nie trzeba tego zażywać codziennie i po prostu chudniemy. Badanie, które zostało opublikowane w New England Journal of Medicine, udowodniło, że po 68 tygodniach zażywania z tego leku u uczestników masa ciała spadła o 14,9%, podczas gdy masa ciała tych osób, które zażywały placebo, spadła tylko o 2,4%. Więc różnica jest ogromna. Do tej pory żaden lek nie miał aż tak dużego wpływu na wagę. Jedynie operacja zmniejszenia żołądka czy bypass żołądkowy dawały podobny efekt.
Więc to jest oczywiście tak lek, który rzeczywiście może mieć przyszłość, ale w tej chwili jest on tylko zarejestrowany jako lek na cukrzycę. A ponieważ wszystkie osoby, które mają parę kilogramów za dużo, się nim zainteresowały, zaczął on bardzo szybko znikać z półek apteki. Tak szybko, że to nawet zaskoczyło producenta. Również w Polsce ten lek jest prawie niedostępny. Powinien być właściwie dostępny właśnie dla cukrzyków. Oni go najbardziej potrzebują, ale niestety mają problemy z realizacją recept. Te osoby muszą zawsze co tydzień stosować ten lek, a gdy jest on nieregularnie dostępny, stanowi to problem. W Ameryce ten lek już jest zarejestrowany również na leczenie otyłości. Ma on inną nazwę i właśnie też o tym leku pisał Elon Musk. Ale w Polsce nie ma jeszcze tej rejestracji preparatu semaglutydu na leczenie otyłości. Według niektórych lekarzy powinna ta rejestracja szybko nastąpić, ponieważ jest to naprawdę obiecujący lek i pokazuje, że rzeczywiście osoby z ogromną, dużą otyłością mogą dużo na tym zyskać. Ale jeżeli już wszyscy mamy ochotę lecieć do apteki albo na internecie szukać tego leku, żeby go zamówić i żeby schudnąć parę kilogramów przed latem i być gotowym na plażę i letnie krótkie sukienki, trzeba też pamiętać, że są pewne skutki uboczne. Wielu pacjentów zgłaszało nudności i biegunkę, ale również nie wiadomo jeszcze, jak będą wyglądać długoterminowe skutki uboczne. Czy ten środek rzeczywiście będzie długotrwale bezpieczny. Są pewne sygnały, które mówią o zapaleniu trzustki i nawet o raku trzustki. To zdarza się bardzo rzadko, no ale jednak myślę, że dalsze badania byłyby tutaj bardzo wskazane. Co też jeszcze trzeba pamiętać w Polsce, jeżeli mimo wszystko nie zniechęciłam Was do tego leku, Sprzedaż leku takiego jak ten, jeżeli nie jest on sprzedawany w aptece, jest nielegalna i można za nią dostać nawet kary grzywny albo ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności nawet do 2 lat. Więc niestety chyba w tym roku jeszcze nie będziemy po kilku zastrzykach tracić apetytu i kilogramów, tylko po prostu trzeba będzie znowu wybrać się na fitness i zacząć ćwiczyć, żeby zrzucić te zimowe kilogramy. Dziękuję za uwagę.